Dziś chcemy Wam pokazać, że miłość wasza to dla nas wielka sprawa. Więc cudowną mieć babcię i wspaniałego mieć dziadka to niezła gratka.
Babciu kochana, dziś święto Twoje, dlatego właśnie przed Tobą stoję. Chcę życzyć Ci samych radości, niech zawsze miłość w Twym sercu gości. Miej zdrowia dużo, uśmiechów wiele, bądź przy mnie zawsze, nawet w niedzielę. Bo kiedy jesteś, jest mi wesoło, bo z Tobą zawsze fajnie jest.
Dziadku, dziadku, czy to ty? Coś na twojej głowie śni. To korona, słowo daję, przecież znam korony z bajek. Czy to fotel, ale skąd? To nie fotel, tylko tron. I w ogóle, i w szczególe jesteś, dziadku, dzisiaj królem. Pytasz, co to za zagadka? To po prostu święto dziadka.
Chcę ci powiedzieć, babciu, że jesteś dla mnie jak druga mama. Ty mnie rysujesz i pocałujesz i prezentami mnie obsypujesz. 100 lat babuniom wszystkim życzymy, razem z nimi dziś się cieszymy.
Droga babciu, drogi dziadku, uśmiech mamy i piosenki, i wierszyki bardzo ważko.
Niektóre babcie, przyznacie sami, zatańczą rock'n'rolla razem z wnuczkami. Ja chcę mocno wierzyć to, że tak tańczyć będą lat przyjemnie 100.